Cześć, witam Was wszystkich. Nazywam się Dominika Wrzosek, jestem fizjoterapeutką. Pracuję w Polskim Związku Łyżwiarstwa Szybkiego z naszymi łyżwiarzami. Aktualnie znajdujemy się na treningu w Tomaszowie Mazowieckim na arenie lodowej. Ja tutaj trzymam bardzo fajne urządzenie, Taragana. Świetne urządzenie do regeneracji mięśni. Zawodnicy bardzo lubią pracę z tym urządzeniem. Ja bardzo często wykorzystuję go w mojej pracy. Świetnie sprawdza się do rozluźniania mięśni, świetnie do regeneracji. Bardzo polecam, naprawdę każdy może go użyć, nie tylko my. Zawodnicy bardzo często przychodzą, żeby sami popracować z tym urządzeniem.
Aktualnie jesteśmy po ciężkim treningu interwałowym. Przejechaliśmy dzisiaj 5 razy 4 okrążenia z bardzo krótką przerwą.
Jesteśmy tutaj codziennie praktycznie. Pomaga nam w treningach właśnie grupa Namet Sport.
Tutaj mamy białko Super 100% Y. Jest to super białko regenerujące, dużo ma procent białka i polecam je strasznie. Na przykład jak mamy jakieś treningi siłowe, wytrzymałościowe, bardzo dobrze nas regeneruje i odżywia.
Takim moim ulubionym suplementem są Energy Bary, które są świetną przekąską między treningiem. Zawsze dają mi energię i są bardzo łatwe w użyciu.
Nazywam się Szymon Palka.
Nazywam się Olga Kaczmarek.
Nazywam się Sebastian Kłosiński.
Polecam
Namet
Sport.